Witamy Państwa bardzo serdecznie na skrócie. Klub piłkarski Piła kontra Płomień Przyprostynia. Powrót na stadion przy ulicy Żeromskiego na rozpędzony Płomień Przyprostynia. Rozpoczynamy od akcji Kacpra Zielińskiego. Ten z ciekawą wrzutką Zbigniew Barańczyk uderzał, ale Konrad Galus był na posterunku. Teraz strzał Mariusza Połomki. Jeszcze jedna próba Gabriela Zielińskiego, ale ponad bramką. Kacper Zieliński, zejście do prawej nogi, strzał po krótkim słupku, ale tylko boczna siatka. Piotr Przygodzki mija przeciwnika jeszcze raz. Kacper Zieliński z podobnej pozycji jak wcześniej. Kacper Zieliński zejście tym razem do linii końcowej. Próba szukania tam Gracjana Lechowicza, ale zakończona niepowodzeniem. Teraz odbija piłkę Kacper Ryczek, piłka w pole karne i Adrian Mikołajczak fauluje według sędziego w polu karnym Gabriela. To jest powtórka. No a także mini V A R, który możemy zrobić teraz. No sędzia nie miał takiego podglądu i to Mariusz Połomka daje bramkę na jeden do zera. No, decyzja zawsze będzie kontrowersyjna w takim przypadku, jeśli sędzia nie ma możliwości jej ponownego zweryfikowania, sprawdzenia. No my tutaj mamy możliwość właśnie przybliżenia, gdzie dokładnie był ten faul. W dodatku jeszcze Adrian Mikołajczak otrzymał za ten faul czerwoną kartkę i klub piłkarski Piła musi radzić sobie w dziesiątkę. Teraz Gracjan Lechowicz, odegranie do Kacpra Zielińskiego, ale ten nie zdążył do piłki. Kacper Ryczek, no to mógł być naprawdę błąd, który wypaczyłby wynik spotkania. Na szczęście dla czerwono-czarnych nic się z tego nie stało. A teraz strzał prosto w rękę Witalija Cemoka i to jest rzut karny oraz żółta kartka dla środkowego obrońcy Witaliego Cemoka, który dostał tym strzałem Zbigniewa Barańczyka prosto w rękę. No i do rzutu karnego podchodzi Kacper Zieliński, a ten wykonuje go bardzo pewnie. czterdziesta piąta minuta i Kacper Zieliński doprowadza do remisu jeszcze przed przerwą.
To już druga połowa meczu. Kacper Zieliński, był Piotr Przygodzki na zamknięciu, ale paru centymetrów zabrakło, aby dopchnąć piłkę do siatki. Teraz Piotr Przygodzki, świetna akcja. Czy znajdzie kogoś w polu karnym? Miłosz Kowalski, uderzenie, jeszcze Adrian Michalak, który pojawił się na boisku. No, próbował tą akcję zakończyć strzałem, ale bardzo niecelny. Daniel Kozak teraz świetnie do ziemi zgarnął piłkę. Zbigniew Barańczyk faulowany, Kacper Zieliński, ale jest jeszcze Zbigniew Barańczyk, czy on to skończy? Nie! Strzał celny, ale zablokowany przez bramkarza. Piotr Przygodzki także nie dobija piłki do bramki. Miłosz Kowalski, uderzenie zablokowane jeszcze. Zbigniew Barańczyk dobija piłkę do bramki, ale to jest odgwizdany spalony według sędziego. No i ponownie mamy możliwość takiego mini waru, ale no to już nie ma co mówić. To jest historia. Kacper Zieliński tutaj strzał w poprzeczkę. Adrian Michalak także uderzenie z dystansu, ale Konrad Galus cały czas bardzo pewnie interweniuje. Teraz świetnie Nick Karlow minął ten pressing. Mariusz Połomka, kapitalne zagranie Maciej Łodyga, czy on to skończy? Nie, to Kamil Czapla wychodzi z tego pojedynku zwycięsko. Jeszcze Kacper Ryczek, uderzenie z dystansu, ale obok bramki. Jedna z ostatnich szans. Kacper Zieliński, Miłosz Kowalski, uderzenie w powietrze. Jeszcze szansa Daniel Kozak, wrzutka w pole karne. Nie dochodzi do strzału Radosław Góźdź. Koniec meczu. jeden do jednego. Tak kończy się spotkanie Klub Piłkarski Piła kontra Płomień Przyprostynia.
Zbychu Barańczyk. Moim zdaniem Zbychu w formie by strzelił. Taka jest moja opinia. Gdyby Zbychu byłby w swojej formie dzisiaj, to by strzelił.